Dobry wieczór, moi drodzy. Dobry wieczór, moi drodzy. Słuchajcie, dzisiaj, jak pewnie już widzicie, robimy wyłącznie nagranie. Znowu jest to, jest to daily, daily vlog um, z pleneru, czyli z wieczornego spaceru z, z, z psem. Natomiast jakość, jakość wideo tych nagrań nie odpowiada mnie, w związku z tym do odwołania, dopóki nie znajdę jakiegoś innego rozwiązania. Jeżeli dojdzie do sytuacji, w której będzie musiało być nagranie, no właśnie wieczorowe ze spaceru z psem, no to będzie to audio, do którego coś ciekawego postaram się wmontować. Zobaczymy. Dobrze, słuchajcie, lecimy, żeby nie było, żeby nie czekać i nie przedłużać. Lecimy z kolejnym tematem. Wczoraj opowiadałem trochę o, no właśnie, o czym? O rozwoju biznesu versus skalowanie. I tam podczas tego nagrania pojawił się taki, taki fajny kolejny temat do rozmowy, jakim jest, moi drodzy, bootstrapping, bootstrapping kontra, no właśnie, no właśnie, kontra co? Jakby będziemy dzisiaj się obracać w obszarach sposobów na finansowanie biznesu. I zanim odpowiemy sobie bootstrapping kontra co, to odpowiedzmy sobie na wcześniejsze, level wyżej, czym jest bootstrapping. I to nam troszeczkę nakieruje, jakie są dalsze możliwości. Moi drodzy, bootstrapping to jest taka forma rozwoju biznesu oparta o własne finansowanie, czyli można by powiedzieć taki, taki organiczny rozwój, czyli wyobraź sobie, że masz jakiś turbo pomysł na biznes i masz gdzieś tam w skarpecie odłożone mm, trochę pieniędzy i podejmujesz decyzję, że mm, nie będziesz tego finansować, tego pomysłu, tego biznesu, nie będziesz finansować w żaden sposób zewnętrznie, a jedynie ze środków, które posiadasz. I, i to nie tylko musi dotyczyć środków mm, takich pieniężnych sensu stricte, gdzieś tam na uruchomienie tego biznesu, ale też na przykład jakiegoś sprzętu, który, który wykorzystujesz do tego biznesu, jakiegoś e, lokalizacji, no, jeżeli potrzeba, czyli nie wiem, jakiś tam garaż, piwnica, strych, czy, czy po prostu własny pokój. Chodzi o to, że wszystko, co robisz, finansujesz i uruchamiasz z posiadanych przez siebie zasobów.
I to jest fajny temat, bo powoduje, że jesteś niezależny i, i, i nie ma gdzieś tam jakichś sił obcych, które mogą ci mówić, co masz robić. Nie mówię tu oczywiście o kwestiach prawnych, czy, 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 czy państwa, które gdzieś tam zmienia jakieś przepisy, czy narzuca na ciebie obowiązki. Natomiast, natomiast nie ma nikogo, kto wpływa na twoje decyzje. Okay? I to jest ogromny plus, natomiast rozwijanie biznesu właśnie w takim modelu bootstrappingu jest mega trudne, nie? No bo, no bo gdzieś tam i, i też może być, może być stresujące. Znowu z kolejnej strony rozwijanie biznesu w modelu bootstrappingowym powoduje, że naprawdę sprawdzasz każdą złotówkę, którą wydajesz. Bardzo trudno się wydaje własne oszczędności, nawet jeżeli gdzieś tam masz perspektywę jakiegoś rozwoju i, i, i budowania biznesu. I teraz bootstrapping, tak z mojej perspektywy, bootstrapping nie wszędzie można zastosować, nie? No bo no oczywiście mogą być jakieś tam jednostkowe przypadki, gdzie, gdzie i życzę Wam tego z całego serca, żebyście mieli poodkładane gdzieś w różnych, w różnych miejscach miliony i jeżeli przyjdzie Wam do głowy jakiś mega biznes, powiedzmy produkcyjny czy, czy coś takiego, no to nagle się okazuje, że macie, że macie kupę, kupę pieniędzy, które możecie wydać na, na zakup maszyn, na, na budowę lokalizacji, na zatrudnienie, zatrudnienie ekipy, która Wam ten biznes, ten biznes e, e, gdzieś tam poprowadzi um, i, i tak dalej, i tak dalej. Nie? Natomiast no jednak gdzieś tam w, w wielu przypadkach taki, taki bootstrapping to jest u osób, które mają kilka, kilkadziesiąt, może kilkaset tysięcy i, i sobie gdzieś tam je wykorzystują na, na rozwój własnego biznesu. Nie? I, i, i wtedy jest tak, że wydajesz te pieniądze, powiedzmy, jeżeli masz firmę handlową, kupujesz jakiś towar, może odrobinę go modyfikujesz, może to jest jakiś, jesteś krawcem, krawcową i, i szyjesz garnitury, więc kupujesz pierwszy materiał, szyjesz, promujesz, sprzedajesz, przychodzą klienci, więc za zarobione pieniądze dokupujesz znowu tego materiału i, i, i robisz więcej tych tam, nie wiem, garniturów, bluz czy, czy czegokolwiek. I tak sobie organicznie właśnie ten biznes spokojnie rośnie, nie? Czyli, czyli gdzieś tam najpierw jeden garnitur, potem dwa, potem pięć, potem dziesięć, potem sto, potem tysiąc e, i tym podobne.
Z mojej perspektywy, tak jak ja rozumiem koncepcję bootstrappingu, to um, dużo łatwiej będzie um, w tym modelu robić biznes oparty o jakieś usługi. Nie? No jest to logiczne, bo jeżeli świadczysz usługi, no to, no to tak najczęściej w tym modelu mm, jedyne co wykorzystujesz to, to własne know-how, nie? I wtedy potrzebujesz, e, potrzebujesz tylko jakiegoś, nie tam, komputera, może jakiegoś niewielkiego biura, um, telefonu, może samochodu, chociaż w dzisiejszych czasach naprawdę kupowanie samochodu na samym początku drogi to jeszcze w modelu bootstrappingowym w mojej ocenie jest zbędne. Nie? Dużo trudniej w tym modelu właśnie postawić jakiś, jakiś biznes produkcyjny, ale to jest moja ocena i jak najbardziej, jeżeli się z nią nie zgadzacie, ja bardzo chętnie na ten temat podyskutuję, możecie napisać komentarz, możecie wysłać do mnie wiadomość prywatną, także, także, także super. Więc to jest pierwsza rzecz, czyli finansowanie biznesu z, czy, czy, czy budowanie biznesu na bazie posiadanych własnych zasobów, które wnosisz do, do tego biznesu, nie? Czyli zarówno dotyczy to pieniędzy, jak i jakiegoś tam podstawowego sprzętu. Z drugiej strony mamy, no mamy zewnętrzne finansowanie, nie? I tutaj wariantów na zewnętrzne finansowanie jest, jest multum, bo może to być po prostu kredyt, mogą to być jakieś dofinansowania unijne, na przykład jeżeli tak się zdarzy w twoim życiu, że jesteś na bezrobociu, a, a, a masz jakiś pomysł na biznes, no to są fundusze na aktywizację osób bezrobotnych i, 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 i trzeba napisać projekt, jakąś koncepcję, biznesplan i zwrócić się do lokalnego, lokalnego urzędu pracy o takie dofinansowanie, które mogłoby ci pomóc ten biznes wystartować. Tak jak powiedziałem, są kredyty. Kredyty, kredyty inwestycyjne na przykład, czy, czy jakieś, nie wiem, kredyty obrotowe, tego typu rzeczy. Są, no właśnie, i są inwestorzy. Nie? Szeroko pojęci inwestorzy. I możemy tutaj od wejścia na spółkę akcyjną, oczywiście wejście na spółkę akcyjną na samym początku prowadzonej działalności bez jakiegoś rozruchu, że tak powiem, będzie bardzo trudne. A, natomiast są inwestorzy indywidualni. Mnóstwo jest osób, naprawdę zaufajcie mi, jest mnóstwo osób, które mają kupę pieniędzy i i bardzo chętnie biorą udział w, w różnych inicjatywach, które, które, które no miałyby im pomnożyć ten kapitał. To samo dotyczy, no tak, bo takimi inwestorami indywidualnymi mogą być tak zwani aniołowie biznesu, nie? Czyli to są ludzie, którzy nie tylko mają środki, ale mają też pewien know-how, którym, który wnoszą do tego przedsięwzięcia, kiedy dofinansują twój biznes i, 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 i razem stworzycie spółkę, bo do tego to się często sprowadza. Są też całe fundusze, czyli venture capital, nie? Czyli venture capital to jest tak w dużym uproszczeniu firma, która zrzesza wielu prywatnych inwestorów albo też inwestorów instytucjon-, instytucjonalnych, czyli zbiera z rynku środki i w imieniu inwestorów analizuje projekty pod kątem ich opłacalności i, i rentowności i, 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 i tego, czy, czy dany pomysł jest gdzieś tam objęty wysokim ryzykiem, czy, czy niskim ryzykiem. Nie? Także, e, także to analizują przed wejściem w taki, taki, w taki biznes. Mm. Także cóż, cóż jeszcze? Oczywiście każdy z, każda z tych form ma... Czekajcie. Dobra, mamy to. Taki oto wieczorny spacer. Każda z tych form ma swoje plusy i minusy, nie? No, tak jak gdzieś tam delikatnie zaznaczyłem na początku, bootstrapping jest ciężki, jest trudny, no bo nie ma tego kapitału, a w, w realiach, aktualnych realiach gospodarczych, gdzie większość pomysłów już no, gdzieś tam się w jakimś zakresie pojawiła, przebijanie się z nowym pomysłem jest stosunkowo trudne. Trzeba mieć naprawdę dobre, unikalne wartości, żeby, żeby ten rynek pozyskać. Więc jeżeli nie masz aż tak mocnych wyróżników na, na, na swoim rynku i próbujesz się przebijać ze swoim pomysłem, nie mając jakichś, no, takich, wiecie, no, naprawdę dużych, w setkach tysięcy czy w milionowych kwot, które e, dadzą wam ten boost, ten, ten taki dopalacz, żeby zrobić jakąś mega kampanię marketingową, czy, czy w jakimś innym zakresie podbijać rynek, jest dość trudne i, i długie. Nie? Często, gęsto jest też tak, że w takich sytuacjach ludzie, którzy mają pewien pomysł na biznes, oni nie, nie rezygnują z, od razu z pracy, tylko, tylko nie wiem, robią to, ten pomysł po godzinach albo częściowo się z czasem zaczynają redukować, tak ja robiłem, że, że pracowałem jeszcze, można powiedzieć, na etacie, potem zmniejszałem ten etat do osiemdziesięciu procent, potem jeszcze mniej, aż w końcu mogłem, mogłem z tego etatu zrezygnować, nie? Także, mm, także tak to wygląda. Jeśli chodzi o nas, my jak najbardziej działamy bootstrappingowo. Mieliśmy już jedną propozycję Taką no, delikatną, no ale była propozycja, żeby, żeby gdzieś tam inwestor wszedł z jakimś kapitałem, do, do, dofinansował nas i, i wystartował. Natomiast na tym etapie my rozwijamy się organicznie. Z miesiąca na miesiąc mamy, mamy wzrost rzędu czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu procent niekiedy, co jest, co jest fajne i, i trzymamy się tego, dlatego na tym etapie nie mamy takich potrzeb, zwłaszcza jako firma usługowa, która sprzedaje w zasadzie swój know-how, żeby gdzieś tam się do, doinwestować. Także, także nie ma takiej potrzeby. A, a dlaczego, dlaczego tak jest? Dlatego, że mm, dlaczego zrezygnowaliśmy z tego? Po pierwsze dlatego, że nie mamy takich potrzeb, no a właśnie po drugie dlatego, że jednak wprowadzanie zewnętrznego inwestora do, do firmy wiąże się, jakby to powiedzieć delikatnie, no z tym, że pojawia się kolejna osoba, która chce mieć wgląd albo nawet wpływ na podejmowane decyzje. Inwestor zewnętrzny, i to jakby też nie można mieć do takiej osoby pretensji, to jest jej biznes. Inwestor zewnętrzny wchodzi do firmy z kapitałem i oczekuje, że za trzy, cztery, pięć lat wyjdzie z tej firmy z odpowiednio dużym zyskiem. W związku z tym niekiedy może pojawiać się konflikt taki decyzyjny pomiędzy tym, tym founderem, czyli tym założycielem firmy, a inwestorem, który wszedł z kapitałem. Founder może zauważyć, że aktualna koniunktura na rynku albo, albo, ma, albo mm, powoduje, że niektóre decyzje trzeba podejmować zgodnie ze strategią A, natomiast inwestor chce, żeby podejmować tą, tę decyzję zgodnie ze strategią B, ponieważ wie, że za trzy, cztery, pięć lat chce wyjąć swoje środki z odpowiednim zyskiem, a decyzje A, które chce podjąć owner, mogą na przykład ten horyzont czasowy wydłużyć, okay? Co jest mu nie na rękę, bo on z kolei też odpowiada przed swoimi, um, swoimi partnerami, ludźmi, którzy dostarczyli kapitał, um, jak to miałoby miejsce na przykład w venture capital, nie? Także w przypadku zewnętrznego inwestora e, taka układanka może być naprawdę bardzo duża i tam może się dużo zadziać po drodze, co będzie miało wpływ na, no właśnie, na decyzję tego, tego foundera. Także na tym etapie, dopóki u nas nie pojawia się taka konieczność albo nie pojawia się jakaś zatrważająca szansa rynkowa, którą moglibyśmy schwytać i, i wykorzystać, finansując się zewnętrznie, będziemy trzymać się naszego bootstrappingu. Mamy świadomość, że to generuje gdzieś tam no, ten to ciut może wolniejszy rozwój niż, niż w alternatywie zewnętrznego finansowania, natomiast daje nam to swobodę podejmowanych decyzji, a tego chcemy, zwłaszcza że jesteśmy startupem, który jeszcze nie przeszedł do takiej sensu stricte fazy można powiedzieć, takiego stabilnego i, i, i ciągłego rozwoju. Także, także stąd, stąd u nas ta decyzja. Hmm. Cóż jeszcze mogę w tym temacie powiedzieć? Coś jeszcze mogę w tym temacie powiedzieć? Um, może sam proces pozyskiwania, pozyskiwania kapitału zewnętrznego. Um, jest to, odbywa się to na różne sposoby. Nie wiem, czy może ktoś z Was kiedyś korzystał z jakichś kredytów, tego typu rzeczy. Nie mówię tutaj o kredycie hipotecznym, bo to jest, to jest dłuższa procedura, ale taki kredyt gotówkowy w swoim banku często gęsto możecie dostać na jedno kliknięcie. Natomiast no tutaj w tym przypadku ta procedura jest znacznie dłuższa. Ja przy innym projekcie przechodziłem kilka razy taką procedurę pozyskiwania kapitału zewnętrznego. Jakby sprowadza się to przede wszystkim do tego, że musicie przeprowadzić pierwszą prezentację, stworzyć biznesplan z kilkuletnimi prognozami w przód, które musicie zaprezentować inwestorom. Następnie razem siadacie i, i tworzycie plany finansowe, czyli, czyli plany finansowe w, w kontekście tego, jaki będzie plan wyjścia tego inwestora, nie? Czyli musicie zaprognozować przychody, zaprognozować koszty, w związku z tym no, zaprognozować oczywiście dochód, ująć w tym całym prognozowaniu dofinansowanie od tego inwestora, a następnie zaplanować, w jaki sposób się z tym inwestorem, że tak powiem, rozstaniecie, czyli czy na przykład będzie chciał utrzymać udziały, czy będzie chciał wypłacić tą kasę z odpowiednim zyskiem i tak dalej, i tak dalej. Także, także to jest, to jest długi proces, u nas trwał no, kilka miesięcy ten proces i finalnie i tak nie doszedł do skutku. Um, także, także to naprawdę, jak posłuchacie Venture Capital, osoby zarządzające Venture Capital, um, to jedynie niewielki procent przedsięwzięć y, przechodzi przez weryfikację i dostaje środki, także jest to, jest to um, mocno ograniczone. Natomiast to, co jest fajne w tym wszystkim, to jest to, że, że większość znanych mi funduszy Venture Capital albo aniołów biznesu, jeżeli wchodzą już do jakiejś firmy, to nie tylko wchodzą z kasą, ale też wchodzą z, ze swoim know-how, które bardzo często jest ogromne. Oni są takie w ogóle fundusze, które zatrudniają ludzi, specjalistów rozwoju biznesu z różnych branż. Także oni mogą dostosować zespół, który wspiera tego, tego ownera w, w rozwoju, zależnie od tego, od, od biznesu, jakim się, się zajmuje. Okay, także mm, możliwości jest wiele, nie tylko finansowanie własnymi środkami, ale jeżeli macie podejście do swojego biznesu jako do, do, do czegoś, co naprawdę ma się stać gdzieś tam duże i macie y, poczucie, że biznes, który robicie, y, no, może mocno urosnąć, bo macie dobre wyróżniki, to warto się zastanowić, czy, czy zewnętrzne finansowanie nie jest dobrym pomysłem, które mocno gdzieś Wam ten biznes właśnie podboostuje i, i, i pozwoli szybciej przeskoczyć o parę leveli dalej. Tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania z tym związane, to, to bardzo serdecznie zapraszam. Temat w ogóle finansowania biznesu jest, jest niesamowity. Ja bardzo serdecznie polecam Wam książkę Najtrudniejsze w tym, co trudne, autorstwa Bena Horowitza, która no, mocno otworzyła mi oczy na po pierwsze to, jakie pieniądze są na rynku, więc jeżeli macie dobry, dobry pomysł, to, to w sensie historia opowiedziana przez Bena Horowitza no nie jest, nie miała miejsca dwa trzy lata temu, tylko, tylko dużo dawniej, bo, bo gdzieś tam w początkach, w początkach tego boomu internetowego i I T. Niemniej jednak pokazuje, że jeżeli ma się naprawdę fajny biznes, unikatowy biznes, który jest innowacją na rynku, jeszcze, jeszcze ma potencjał globalny, to naprawdę na rynku jest mnóstwo pieniędzy, które mm, można przyjąć. A cała historia Bena Horowitza, którą opisał w Najtrudniejsze w tym, co trudne, jest naprawdę niesamowita. Więc jeżeli macie zakusy na, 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 na biznes, na duży biznes i na dodatek chcecie go finansować zewnętrznie, to jest to lektura obowiązkowa, którą bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam. Dzięki serdeczne. Jak codziennie zapraszam serdecznie do subskrypcji. Jestem też otwarty na, na wszelkie komentarze i, i, um, i, i dyskusje, czy to na, pod filmem, czy gdzieś tam na mediach społecznościowych. Dzięki wielkie i widzimy się już jutro. Dobrego wieczoru, pozdrawiam Was serdecznie. Hej, hej.